Babcia, jaka babcia?
Takich głupich zdjęć, bo tam nie mam na tyle. Cicho, nie krzycz. Się będzie bał.
Ja nie mogę.
Cicho być. Cichutko, nie, ale...
Nie ma tu twojego
No nie ma.
Nie pokazuję.
No masz czapeczkę, tak.
Jak jest fajny. Jak on stoi, to się stoi, nie idzie. Popatrz, popatrz.
Jaką ma minę, on za chwilę zacznie płakać chyba.
Nie, nie będzie płakał. Nie wie, co się dzieje. Będzie płakał.
No mówię ci.
Tomuś. Tomek. Jaki to kawaler.
Muszę niestety być. Wszyscy są ustawieni mniej więcej. Szukamy państwa Folkner. Ty muszę, żeby się zabrać. Chodź, idziemy do dziadka.
Tu jest dziadek.
No. Czemu?
Teraz się pięknie ukłonimy. Tak. Pięknie, nie się. Pięknie. I zaśpiewamy dla babci i dla dziadziusia pioseneczkę o krasnoludkach pod czerwonym grzybkiem. Głośno śpiewajcie. Pod czerwonym grzybkiem przy krzaczku poziomek mają krasnoludki swój maleńki domek. Mają krasnoludki swój maleńki domek. Domek choć malutki, zawsze jest czyściutki. Sprzątają w nim co dzień małe krasnoludki. Sprzątają w nim co dzień małe krasnoludki. Jeden myje okna, drugi ściera kurze, trzeci długą miotłą zamiata podwórze.
On mu ręce dziadek. No to patrz na dziewczynki.
Trzeci długą miotłą zamiata podwórze. A gdy
Tak nie szpieguje.
A ja
posprzątają, do stołu siadają, z malowanych misek smacznie
czasami pomyślę, co robi?
No, no, no.
Co się robi?
zajadają. Z malowanych misek smacznie zajadają. A gdy się najedzą, lubią sobie siedzieć, palą długie fajki i czytają bajki. Palą długie fajki i czytają bajki. Ślicznie, brawo.
Brawo.
A teraz głośno mówimy wierszyk o krasnoludku. Okej. Jestem krasnoludek, mam wesołą minkę, czerwoną czapeczkę, białą pelerynkę. Wezmę się pod boczki, wysoko
Ciocia?
No to ja, to ja.
podskoczę, klasnę sobie w ręce i tak się okręcę. Ślicznie.
Teraz damy naszym grajmy skrzypce, proszę.
Mhm.
Proszę, tutaj Tatuś będzie grał na skrzypcach.
Nie chcę iść do niego.
Kto jeszcze? Tomuś będzie grał na skrzypcach. Komu? Na skrzypce? Tak, tu sobie ładnie trzymamy. Tak. Rączką. I śpiewamy.
Taką minę.
Zebrał cudną Jaś kapelę.
Zdjęcie zrobiliśmy?
Zebrał cudną Jaś kapelę, jakich w świecie jest niewiele. Są tam skrzypce, są tam basy, cóż to będą za hałasy? Dylu, dylu, na badylu, firli, mirli, plum, plum, plum. Fiku, miku, na patyku, tru, ru, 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 bum, bum, bum. Ślicznie, brawo.
Nie. No.
Teraz zaśpiewamy o śnieżku, jak jedziemy na saneczku, dobrze?
Chcesz iść do babci Tomusiu? Tak? Czy chcesz tam iść?
Tak się zachmurzyło, słoneczko się skryło.
Tam chcesz iść do dziadusia? No to idź do dziadusia, idź do dziadusia.
Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było.
No. No, no już go nie ma.
Pada, pada
Czysta.
No.
śnieżek biały, dawno go nie było. Chodźmy na saneczki, chłopcy i dzieweczki, pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pędzimy, pędzimy, nic się nie boimy, aż tu nagle pędz na śnieżek i wszyscy leżymy. Aż tu nagle pędz na śnieżek i wszyscy leżymy. Brawo. No to teraz zaśpiewamy piosenkę o babci i o dziadku, tak? Dla babci i dla dziadziusia. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz dziadku ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz dziadku ty to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz Zrobić to, co my. My skaczemy, raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty. My skaczemy, raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy, raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób to ty. My klaszczemy, raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuska damy ci, teraz, babciu, daj nam ty. My całuska damy ci, teraz, babciu, daj nam ty. No ślicznie, brawo. I teraz mówimy wierszyk dla naszej kochanej babci. Pokazujemy głośno, żeby babcia słyszała. Babuniu moja kochana, weź mnie na kolana, przytul mnie pod serduszkiem, bo jestem twoim wnuczkiem. Tak. Brawo. Teraz dla dziadziusia. Całusa słodkiego jak czekoladka przesyłam ja tobie, bo dziś jest dzień dziadka.
Ja.
Ślicznie. I na koniec zaśpiewamy babciom i dziadkom 100 lat. Głośno, dobrze? 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Babcia z dziadkiem. I to już jest koniec. Brawo.